A to wiem, że i tak ten film nie zarabia, także mam w głębi...
Ale mam pytania. Czy jak Tiplay padnie, zrobisz lajta bez donate'ów? Wiem, że nie, ale tak chciałam pokazać twoją pazerność. Cel charytatywny?
Ale zrozum, ja z tego żyję. Czy ty tego nie rozumiesz?
Nawet szkoda gadać, pazerna na każdy grosz, śmieć dno.
Czy ty tego nie rozumiesz, że ja z tego żyję? Że ja też z tego potrzebuję na utrzymanie kanału, e, na zapłacenie rachunków, na samochód, na jedzenie. Ja z tego żyję. Setki, kurde, sypią się setki ze skarpetki. O! Czekajcie, będę zbierał na zęby niedługo. <laughs> Żartuję. Znaczy tak, no, raczej trzeba będzie, trzeba będzie to zrobić. Ponieważ jestem rozpoznawalny w Polsce, e, gdzie tam nie zajadę, to kurde, trzeba, trzeba jakoś to wyglądać, nie? Będzie trzeba to zrobić, a ja nienawidzę dentysty. No i tu Gustaw setka nie wystarczy jedna. Przepraszam bardzo. Oczywiście. Siemano, siemano, T V Mexicano. Sorry, nie ma dzisiaj lighta, ale... Mm, nie jest to zależne ode mnie, nie jest to zależne ode mnie, więc wszystkich przepraszam. Nie uwaliłem się, nie najebałem się, wszystko jest w porządku. Przy okazji macie okazję zobaczyć, jak działa ta kamera. Myślę, że jest obraz o wiele lepszy. No nic mi nie pozostało, jak tylko was przeprosić za to, że nie ma lighta. Naprawdę nie jest to z mojej winy. Teraz...
Kowalscy. pięćdziesiąt złotych.
Nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć. No nie mam pojęcia, kurwa, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, kurwa, nie wiem jak od was pieniędzy wziąć. Zrozumcie to, kurwa. Boże!
Kowalscy.
O Boże, jeszcze raz dziękuję.
dziesięć złotych. Showmix, my nie rywalizujemy, choć Jarkowi kibicujemy, wpłacamy tyle, na ile nas stać.
Kowalscy będą zamieszczani.
Szacun dla siebie i wesołych świąt Wielkiej Nocy.
Dziękuję ślicznie jeszcze.
Pozdrawiamy ciebie i czat, uśmiechnięta buźka.
Ja jeszcze, czekajcie, kiedy? W czwartek jeszcze będzie light, ale to już będzie na nowy miesiąc. Yy, live w niedzielę aktualny, oczywiście, że tak. No bierzemy się za robotę, kurde, no. Jak mam gdzieś wyjechać, no to muszę, kurde, zarobić.
Bo już yy, wam mówiłem, że mam pomysł, mam nawet dwa pomysły. Ale do jednego pomysłu, słuchajcie, potrzebna mi jest, i tu będzie apel do widzów, żeby takowe przysłali lub przywieźli. No to co? Ponton jest, auto jest, no to będziemy, mam nadzieję, pływać, mam nadzieję, że się nie utopię. Mam, mam wprawdzie umiejętności pływackie dosyć dobre, yy, no ale testować na pewno ponton będziemy. To obiecuję bardzo nagrywania, bo już poczyniłem po tym kroki, obiecałem wam, spełnię też obietnicę z tym pływ-, z tą pływalnią. Nie bójcie się, Meksyk działa, ale z opóźnionym zapłonem, ale, ale działa. Wspaniali, <laughs> moje wspaniałe żmijki wykorzystały od razu fakt, że nie zrobiłem lighta, ponieważ, ponieważ Tipli miało, miało awarię. Tak, miało Tipli awarię. Nie robiłem lighta, bo gdybym, gdybym miał sam no, samych normalnych widzów, to pewnie bym zrobił. Bo byśmy sobie posiedzieli i miło pogadali. Ale z tego względu, że pojawiają się często i gęsto też takie zwane, tak zwane żmije. <laughs> Więc wierzcie mi, za darmo to mnie obrażać nie będziecie. O nie, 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 nie. Takiego czegoś nie będzie. A miłych i akuratnych widzów pozdrawiam. I nadrobimy. Trzymajcie się. Yy, no bardzo dziękuję, jest dosyć regularny. Bardzo dziękuję za to, za to donatowanie. Na pewno na oponki się przyda. O oponkach już mówiłem na live, dlaczego, dlaczego kupuję, chociaż mam. Tak jak mogłem sobie te opony w Skodzie, yy, no, olać na ko- będą żebrać o was po węgiel. Zobaczycie, zamiast kupić sobie, bo mają za co. Mają, ale nie kupią, będą żebrać. Pozdrawiam was, bo mnie to kurwa strasznie rusza, bo ja od nikogo nie, nic nie chcę. Jeżeli mówię, ktoś da, to z własnej woli. A ja od nikogo nic nie chcę i, i to jest śmieszne kurwa, bo tu się robi jakaś dziwna, śmieszna afera. Ja nie mogę te-, nie, nie mogę tego kurwa pojąć. Jak można, słuchajcie, jak można, jak można żebrać mając pieniądze? No jak to można robić? Przecież to jest wał dla was. Tylko nie wiem, czemu wy się na to nabieracie. No ale może tak lubicie, no. Nie wiem, nie chcę nikogo obrażać. Sympatia dla was, żółwik. I widzimy się, widzimy się jutro na live i na porannym vlogu. Trzymajcie się. Nie wiedział. Bo to nie jest kwestia, że mi potrzebne było sto pięćdziesiąt złotych, żeby sobie wzbogacić budżet, bo w tamtym okresie miałem na koncie naście tysięcy złotych, więc...